Oh, Vic, where would you be without your favorite coroner? What can I do for you this time?
I think I have something new to help I D the killer.
Szkoda, że nie można przewijać tych dialogów, bo już to dziesięć razy słyszeliśmy.
I took blood samples on a lab coat from a man I haven't been able to I D. It could very well be the killer's blood. I'm sending you the results of the test I did.
Okay, I'll run a complete test and compare it with the other samples linked to the case. I have to go.
Dobra.
<clears throat> Call me if you've got a problem.
No i myszkujemy dalej. Tutaj jak widzimy jest napisane dead, czyli śmierć. Przedtem to było napisane press here, tak więc no coś tu się zmieniło. Zobaczymy.
The killer left a message. Dead? <laughs> For his sake, I hope she's not. It looks like a countdown clock. It's turned off.
Dobra, zobaczymy, coś może na tym stole będzie ciekawego. Nie ma nic chyba? Nie, nie ma, nie ma, nie ma tutaj nic. Tutaj oczywiście... Oho, ale straszy mnie ten dzwonek, dźwięk. Strasznie.
Vic, that's it. We have a name. Our suspect's name is David Karson.
Nice job, Claire. You're the best.
You can say that again. I love solving puzzles, but you're the one who found all the pieces.
We make a hell of a team. Finally, we have a solid suspect. Have you found a photo?
Not yet, sorry. I- I'm still searching. I'll call you back as soon as I have something.
Thanks again for your help, Claire.
No, czyli mamy już nazwisko. David Karson. Znowu złowieszcza, bardzo złowieszcza muzyka. Trochę przesadzili z tą muzyką, na dobrą sprawę.
A condemned door. I think there are traces on the wall. I, I can barely notice them with the naked eye.
Dobra, zobaczmy luminol. No, zawiesił się.
This can't possibly work.
Dobra, czyli będzie mikroskop pewnie.
The microscope reveals tiny traces of color on the wall. They need to be analyzed.
Dobra. Sprawdźmy. Ślady barwionego nabłyszczacza do paznokci pozostawione przez ofiarę.
Co ona skrobała chyba? Po ścianie.
A little blood on an autopsy table. There's nothing more natural, Claire would say. But in a squalid cellar, not so much.
Kapka? Nie powiedziałbym, że to jest kapka. Raczej całkiem sporo tej krwi. Przydałby się tu Dexter. <laughs> Morgan. Nie wiem, czy oglądacie serial, ja jestem wielkim fanem. On by na pewno tutaj był ucieszony. Tyle krwi. zero R H plus. Olivia Wong. Dobra, tutaj dalej nic nie mamy. Sprawdźmy jeszcze to.
Hernandez probably tried to escape through this shaft. The dumbwaiter looks out of order.
Dobra. I jeszcze musimy sprawdzić... Ee...
It's impossible to open.
Aha, czyli powracamy do terminala. Ja cofam kartkę wstecz, no i wpisujemy. zero, jeden, zero, dwa, dwa. Ok. Dobra, kolejny. zero, dwa, dwa, dziewięć. zero, jeden, jeden, trzy. Ok. Wszystkie trzy nam się otworzyły. Tak więc patrzymy. Znowu chyba będą manekiny.
This label's for me. Okay, I think I got the message.
Dobra, sprawdzamy kolejne. Pewnie to samo będzie co w przypadku Palomy, no ale...
Label with Hawker's name on it. Something tells me the killer's not too fond of him. Hernandez's name is on the label, as long as it's just a dummy.
No, na razie to jest tylko i wyłącznie manekin. Dobra, tutaj już nic nie znajdziemy, wszystko przebadaliśmy. Chyba. Już tak, wszystko przebadaliśmy. Więc idziemy na dół, tam gdzie było krzesło elektryczne. Dobra, wchodzimy oczywiście z pistoletem.
Krzesło elektryczne zabrane. Mamy coś tutaj napisane na drzwiach. One chance. Czyli jedna szansa. Dziwne. Dobra, sprawdźmy maszyny.
Electric chair that Hernandez mentions in the recordings should be right here.
Dobra, sprawdźmy pierwsze drzwi.
It's impossible to open.
Tutaj coś będzie.
There's something shiny on the ground.
Oho.
What is it?
Sprawdźmy. Bierzemy szczypce. Chyba. Czy nie?
Looks like little pieces of broken glass. Gotta take a sample.
To było widać już bez mikroskopu, tak więc nie wiem, po co ten mikroskop, no ale dobra. Nie, nie to chciałem kliknąć. O, kawałki rozbitych okularów należących do ofiary. No, nic się tak na dobrą sprawę nie dowiedzieliśmy. Poza tym, że jedna nosiła okulary, czego absolutnie nic nie zmienia na razie tego. E, tutaj mamy jakieś opony, tutaj mamy wszystkie drzwi, ale one nie prowadzą donikąd i nigdy ich niestety nie otworzymy, więc nie wiemy, co tam na dobrą sprawę by było. E, sprawdźmy jeszcze tutaj.
I don't see anything. I don't see anything.
Ale tutaj na dobrą sprawę chyba nie jest nic potrzebne, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, wchódźmy tutaj, nie ma sensu już dłużej niepewności tutaj siać, ponieważ jeszcze mamy do zbadania jedno pomieszczenie. Z tego co pamiętam. Tutaj chyba nic nie będziemy musieli z... Chociaż...
There's blood on this broken glass. Someone must have cut themselves walking on it.
To chyba była Paloma, tak mi się zdaje. Tak, to będzie Paloma zero R H plus. Dobra, tutaj nic więcej nie mamy do zbadania. Tutaj jest ta obroża.
I doubt this collar is just for decoration.
Nie, no, na razie nie jest nam do niczego potrzebna. Too late, za późno.
Message left by the killer. Too late. If he thinks he can throw me, he doesn't know who he's dealing with.
Dobra, tutaj sprawdźmy.
These inscriptions seem really awkward. I wonder who actually wrote them.
Dobra, nowe dokumenty są gotowe do analizy, więc je zbadajmy.
I knew it. It's the killer who wrote these inscriptions. Part of his sick little game.
Mhm. Dobra. Tutaj teraz sprawdźmy jeszcze. Nie, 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 cofaj się. O, a, ale weszła w łóżko.
A poster. I can't think of the actress's name.
No nieważne, co to jest za imię. Dobra. Przesuńmy łoże. O, rękę zab-
There's nothing down here except for a rat. He seems to be in his element here.
rękę zabrali. Sprawdźmy, co jest jeszcze w apteczce. No, jakiś wąż nas ukąsił.
Damn, that piece of shit bit me!
Mamy czasówkę. Zobaczmy, co to jest.
A message left by the killer. The antidote is kept in a cool place. <laughs> I'm sure he thinks he's funny.
Akurat ta czasówka nie jest zbyt trudna. Nawet jeżeli byśmy się nie musieli spieszyć, to widzicie, ile mamy czasu. No i teraz bierzemy antidotum, to które wcześniej weź- braliśmy i klikamy na Victorii.
<sighs> I feel better.
Tych czasówek będzie naprawdę sporo, tak więc nic nowego, nic nadzwyczajnego, szczerze powiedziawszy. No dobra, tutaj już chyba nic nie mamy do zbadania. Jeszcze zobaczmy. Może to też...
Message left by the killer.
Nie.
Too late.
Dobra. Czego nie można tych dialogów przewijać?
If he thinks he can throw me, he doesn't know who he's dealing with.
Dobra, tyle, tyle, tyle na razie mamy tutaj chyba.
A fuse box. The circuits are completely fried.
Dobra, wychodzimy stąd. Tutaj już nic nie... Tutaj już niczego nie osiągniemy, tak na dobrą sprawę. Musimy przejść potem szybszym przejściem, czyli bierzemy, idziemy już do ostatnich, yy, do ostatnich yy, pomieszczeń już, które musimy zbadać. Tak właśnie to chciałem powiedzieć. Wchodzimy w te drzwi i oczywiście potem na górę i na drugą stronę.
Dobra, wchódź tutaj, Victoria. Idziemy właśnie tutaj, gdzie jeszcze nie byliśmy. Dobra, tutaj nie byliśmy, to musimy zbadać.
A sentence. This weirdo is totally in character. I'm almost certain that there's something behind this blackboard.
Dobra, co mamy za tą tablicą? Nie, nie to chcemy zobaczyć.
This coating seems very fresh. What are we trying to cover up? This coating seems very fresh. What are we trying to cover up?
Dobra, może czymś spróbujemy. Może tym?
It's not this.
Nie. Chyba coś trzeba będzie znaleźć. Tak mi się zdaje.
This coating seems very fresh.
Dobra, już, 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 już.
What are we trying to cover up?
Dobra. Tutaj nic nie ma. No, ale piwnica też jest straszna. Młotek, właśnie. Bardzo dobrze, że go znaleźliśmy. Jak nie mamy miejsca w ekwipunku? W ekwipunku po prostu jest nieukładane tak jak trzeba. Dziewczyno. Mamy miejsce już w ekwipunku.
A circular saw. God, I hope it's only for woodworking.
No tutaj jest ewidentnie jakaś krew. Tylko dlaczego my jej nie możemy zbadać? To jest właśnie problem. Butan. Aha. Co to jest?
There are burnt fragments under the furnace. It's not coal. Made of plastic. There's part of a name. Lee. I bet it's a fragment of a credit card or something belonging to Dorothy Lee, the eighth victim.
Dobra. Weźmiemy to. Nie tym? To czym mamy to wziąć?
This looks like burnt hair.
Dobra.
Syntetyczne włosy z peruki.
A furnace. Looks like it hasn't been used in a while. A furnace. Looks like it hasn't been used in a while.
Dobra. Chodźmy może tam w głąb. Tutaj coś będzie, czy nic? Nie. Tutaj chyba nic nie będzie. Nie ma nic, niestety. No. Jezu święty. Te kamery to czasem potrafią zdenerwować.
Shelves filled with bottles. They look empty. Probably wouldn't find any great vintages anyway.
Dobra, tutaj nic nie mamy. Tutaj znowu kamera była, tylko że była. Tutaj też nic nie mamy.
And out of order still. This cave was used to make moonshine.
Moonshine. Nie słyszałem jeszcze tej, yy, tej, tego określenia na bimber. Księżycówka. Tutaj mamy jakiś materac, stolik.
Old accounting book. It seems to be from the twenties.
No ale nie możemy jej wziąć niestety, tak więc to by było chyba wszystko stąd, tak mi się przynajmniej zdaje. Tutaj, o, tutaj coś jest. Nie, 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 to... To nie, to nie. Także tutaj bierzemy młotek i rozbijamy to. Dobra. Mamy szybsze przejście do kostnicy, ale tutaj niestety nie jest nam nic potrzebnego, bo to już zbadaliśmy na dobrą sprawę, tak więc tak więc tutaj nie potrzebujemy przebywać. Wchodzimy na górę i na pierwsze piętro.